Samobójstwo, zabójstwo czy śmierć z przyczyn naturalnych? Co przydarzyło się biznesmenowi spod Olsztyna? Dołącz do zespołu sierżanta Tomasza Sercza i kontroluj przebieg policyjnego śledztwa. Zbadaj miejsce zdarzenia, przeanalizuj dokumenty i odsłuchaj zeznania świadków. Poznaj charaktery podejrzanych, sprawdź ich alibi i odkryj motywy działania. Skonfrontuj świadków z dokumentami, znajdź luki w zeznaniach i odkryj prawdę. Postępy w śledztwie raportuj na bieżąco oficerowi prowadzącemu. Jakie tajemnice skrywa ulica Nadrzeczna? Całe śledztwo w Twoich rękach.